Wieś szwajcarska i nasza. Władysław Orkan. Listy ze wsi. Jeśli osadę naszą nazwać wsią, to nie wiadomo jak określić na przykład wieś szwajcarską zbudowaną w modłę miejską z cegły i kamienia, o domach często piętrowych, o uliczkach brukowanych, gdzieniegdzie rzuconych nawet trotuarach, mającą elektryczne światło, wodociągi, czego niejednym naszym miastom brak. Jeśli wieś coś w owem skupisku miejskiem przypomina, to nawóz, który się koło domów spotyka. Lecz jakiem on tam poszanowaniem otoczony, w omurowaniu, w cementowych zbiornikach, jako rzecz droga zamykany, aby się nic z jego radu przecennego nie uroniło. I bydło murowanice ma godne o powietrzu, czystości, wygodach wszelkich jak przystoi. To też wypłaca się wdzięcznie. Widziałem w bilansie przez gospodynię Szwajcarkę z końcem roku sporządzanym dochód jej roczny z mleka. Nie jeden pan radca u nas nie śmiałby w najśmielszych snach noworocznych o takiej pensji marzyć. Rozumie się, że w miejscu jest spółka mleczarska i zarząd jej, z synów gospodarskich, płatny. We wsi jest tartak, młyn, piekarnia, rzeźnia, sklep ze wszystkiem, apteka, kawiarnia. Jest ślusarz, kowal, krawiec, szewc, rymarz, tapicer i tak dalej. Gdy jakiego rzemieślnika brak, to wieś swoim kosztem wysyła chętnego chłopca na naukę z tem, by odbywszy praktykę rzemiosła, w swej gminie osiadł. Uwagi godna jest ta samowystarczalność wsi szwajcarskiej i ograniczenie do minimum zwracania się w potrzebach swych do miasta. Żebraków się nie spotyka wcale, bo gdy pracować kto niezdolen, a nie ma rodziny, to pozostaje na opiece gminy. Lekarz okręgowy dla kilku wsi pobierający z gminnych podatków pensję obowiązany jest leczyć chorych bezpłatnie i przynajmniej co parę dni obejść koleją swych pacjentów, których zresztą ma znikomie niewielu. Lud szwajcarski jest zdrowy. Sprawiają to odżywianie się posilne, dobre warunki mieszkalne, spanie na przykład latem, zimą przy otwartych oknach, w nieopalanych pokojach i praca umiarowa, która jest raczej przyjemnością, a nie męczącą katorgą, jak większość prac naszego chłopa. Roboty koło sadów, pól, uprawy winnic, jak rozwożenie nawozu, obcinanie drzew wiosną i tak dalej, odbywają się w jednych dniach z całej wioski razem, są niejako sportową zabawą. Widziałem, jak na przykład odbywa się tam zwózka drewna opałowego.
Oto w styczniu, gdy śnieg spadł i sanna się dobra uczyniła, wyruszyła wieść, każdy z lekkiem saniami, sam je ciągnąc po drewno w górę do lasu, które tam jesienią w siągi porąbane przygotowano. A naładowawszy na sanie między kłonnice pół siągi, siadał mości obywatel między nosami sań, wspierał się plecyma w ścianę drzewa, wyciągał nogi, kij w dłoń do kierowania i jazda na dół. Jeden za drugim, z pokrzykami, hukaniem wesołem, jakby dzieci zjeżdżały sankami. Droga pyszna, spadająca z góry serpentyną, mila blisko, zniosła ich w minut dwadzieścia ku domom pod same progi. U nas taka rzecz byłaby nie do pomyślenia z powodu nieodpowiednich, a częściej żadnych dróg. Otoć, co wsi szwajcarskiej jest dogodą główną, to przede wszystkim drogi. Idą, świetne, we wszystkich kierunkach, gdzieś z góry, jak z turbacza na dół, spada gościniec zakrętny. Miast poręczy od dołu betonowym murem chronny z cementowanym ściekiem. Potoki zregulowane spadem tarasowym, na byle potoku most cudo inżynierskiej pracy. Wszak to legiony rzymskie pierwsze tu drogi mościły. Jeszcze po dziś ich szcząty kamienne ostały. Widać, stara kultura od wieków pośród gór tych pracę rozpoczęła. Wszystko zasie przez rozum pospólny ku temu szło, co dziś już we krwi jest Szwajcara, by udogodnić sobie życie. Przeto można tam zobaczyć na wysoko w górach położonych halach, gdzie wody brak, studnie i stągwie dla bydła, doprowadzone wodociągiem. Mogą sobie na wiele w tej udogodzie społecznej pozwolić, bowiem w tem szczęśliwym znajdują się położeniu, iż nie muszą marnować lwiej części podatków na tak zwane państwowe konieczności. Widziałem ich zabawę we wojsko, gdy jednego ranka, wstawszy z łóżka, spojrzałem przez okno w ulicę, aż mnie zdumienie w czoło uderzyło. Co się stało? Czy wróg wtargnął niespodzianie nocą i okupował wieś? Nic nie widać, tylko mundury żołnierzy. Przypatrzywszy się baczniej, dopiero rozeznaję pod marsowymi kaskami znajome fizjonomie ze wsi. Ten oto, brodziaty wczora, widziałem, nawóz do winnicy woził, tamten sad opatrywał, gdzieś srodzy żołnierze. Cała wieś do ostatniego chłopa zmobilizowana. Cóż by to było, wojna? Wywiodła mnie z zadziwienia służąca, która śniadanie przyniosła. Oto, powiada, komisja do wsi przyjechała zbadać stan uzbrojenia i wszyscy w, i wszyscy w pełnym rynsztunku mają się zebrać na placu przed szkołą. Z ciekawości poszedłem.
Na obszernym placu szkolnym zebrała się kompania pełna z karabinami, tornistrami, jak przed wymarszem. Przybyła komisja oficerów paru, gwarząc przyjaźnie z ludźmi, bez żadnych pruskich habachtów i gliedów. Sprawdziła czystość sprzętu żołnierskiego, któremu nic zresztą nie można było zarzucić. Wszystko było, od gweru do menażki, w najlepszem utrzymaniu. Po czym ci groźni żołnierze zaprosili komisję na wino do kawiarni i już do nocy w mundurach pozostali, napełniając wieś całą wojeńską, poczciwą butą i śpiewami. Rano nazajutrz każdy znów przy swojej pracy, zbrój złożona na strychu. Uczciwość ich rzadka poszła w przysłowie. Nie wiedzą tam, co kradzież. Dla ciekawości sprawdzenia wbiłem był scyzoryk cenny w mur na moście, na widocznym miejscu, gdzie setki ludzi co dnia przechodziło. Świecił się przez tydzień przeszło, nieruszony. Musiałem go w końcu sam zabrać. Nie wiedzą również, co sądy. Biuro dla spadkowych transakcji jest w mieście na dole. Ale bo też tam już z mała w krew młodzieży wszczepiana jest uczciwość współżycia, poszanowanie społecznej i cudzej własności, chronienie drzewek, ptaków i tak dalej. Szkoła elementarna najtroskliwszą tam jest, a jak u nas? Otoczona pieczą. Rozumią tam wagę dziecka i jego kultury, że ta latorośl łomliwa, wszelkim możliwościom skłonna, to przecie przyszły obywatel kraju. Patrząc na te urządzenia mądre, miałem w pamięci żywej naszego bałagulstwa obraz. Z gorycznym smętkiem myślałem, przez narzucającą się przeciwstawność, często o wsi naszej. Jak długich trzeba lat i czy to jest przy niespołecznym nastawieniu umysłów możliwe, by do takiego wysokiego zespołecznienia doszła. A jednak, jednak musiałem też po dłuższej uwadze przyznać, że wieś szwajcarska mimo kultury urządzeń, a przez starcie różnic, sposobnienie ludzi, masowe niejako sfilistrzenie, jest à la longue duszna dla ducha i nudna. A wieś nasza, mimo półdzikich niedogód, zapuszczona daleko i używająca jeszcze prymitywów w polu powszechnej uprawy, ta biedna wieś nasza jest przez bogactwo indywidualności osobliwych o wiele, wiele ciekawsza.